W tej części materiału omówię kilka podstawowych technik zliczania obiektów kombinatorycznych. Zacznijmy od dość oczywistej zasady sumy. Mówi ona tyle, że moc sumy dwóch zbiorów rozłącznych jest sumą mocy tych zbiorów. Z zasady sumy korzysta się na przykład w kombinatorycznym dowodzie wzoru Pascala. Rodzinę wszystkich k podzbiorów n zbioru rozbijamy na dwie rozłączne podrodziny. Jedną składającą się z tych k podzbiorów, które zawierają ustalony element, i drugą składającą się z k podzbiorów bez tego elementu. Moc każdej z podrodzin liczymy osobno i wyniki sumujemy. Druga, bardzo podstawowa obserwacja to zasada iloczynu. W najprostszym ujęciu mówi ona, że moc iloczynu kartezjańskiego dwóch zbiorów to iloczyn ich mocy. W nieco ogólniejszym i bardziej użytecznym sformułowaniu, jeśli liczba sposobów wyboru elementu na pierwszej pozycji w parze uporządkowanej wynosi n, a niezależnie od tego, jaki element został wybrany na pierwszej pozycji, liczba możliwości wyboru elementu na drugiej pozycji w parze wynosi m, to całą parę można wybrać na n razy m sposobów. Różnica w stosunku do pierwotnego sformułowania jest taka, że wymagamy tylko tego, żeby liczba wyborów na drugiej pozycji nie zależała od wyboru na pierwszej, a nie od tego, które konkretnie elementy można wybrać. To może już zależeć od wyboru pierwszego elementu pary. Ta ogólniejsza wersja zasady iloczynu pozwala nam na przykład uzasadnić, że liczba n permutacji to n silnia. N permutację możemy potraktować jako parę, w której na pierwszej pozycji stoi dowolnie wybrany element n zbioru, a na drugiej permutacja pozostałych elementów. Przejdźmy teraz do zasady włączania-wyłączania, która stanowi uogólnienie zasady sumy na przypadek, kiedy sumowane zbiory niekoniecznie są rozłączne. Przypuśćmy, że mamy pewne uniwersum elementów x oraz n jego podzbiorów od A1 do AN. Zamiast mówić element należy do AI, wygodniej będzie mówić element ma własność AI. Dla zwiększenia czytelności wyprowadzanych wzorów wprowadźmy następujące oznaczenie. SJ to suma mocy przecięć wszystkich możliwych układów J zbiorów spośród A1 do AN. Jako S0 przyjmujemy moc całego uniwersum, S1 to suma mocy poszczególnych zbiorów, S2 to suma mocy przecięć par zbiorów itd. Zauważmy, że dla j większych od n SJ na pewno jest równe 0.
Niech d od k oznacza liczbę elementów uniwersum, które mają dokładnie k własności, czyli należą do dokładnie k zbiorów spośród tych od A1 do AN. W najprostszej wersji zasada włączania-wyłączania to wzór na d od 0, czyli na liczbę tych elementów uniwersum, które nie mają żadnej spośród n własności. Jest to po prostu naprzemienna suma wyrażeń SJ. Dla n równego 2 wzór przybiera postać moc uniwersum minus moce obu zbiorów plus moc ich przecięcia. Biorąc dopełnienie zbioru elementów bez obu własności, dostajemy teorią mnogościową sumę zbiorów, której moc to suma mocy obu zbiorów minus moc ich części wspólnej. W szczególnym przypadku, kiedy oba zbiory są rozłączne, dostajemy zwykłą zasadę sumy. Uogólniona zasada włączania-wyłączania to wzór na d od k, czyli na liczbę elementów o dokładnie k własnościach. Jest to naprzemienna suma wyrażeń SJ zaczynająca się od SK, branego ze znakiem plus, w której j składnik jest dodatkowo domnożony przez współczynnik dwumianowy j po k. W przypadku trzech własności wzór na liczbę elementów mających dokładnie jedną z nich przyjmuje postać S1 minus 2S2 plus 3S3. Na diagramie widać, że każdy z tych elementów istotnie jest uwzględniany w sumie dokładnie jeden raz, natomiast wszystkie pozostałe są dodawane i odejmowane z różnymi wagami, ale ich łączny wkład do sumy jest zerowy. Dowód od razu wersji uogólnionej przebiega w duchu przedstawionego przed momentem przykładu. Ustalmy element mający dokładnie P własności i sprawdzimy, czy istotnie jego wkład do naprzemiennej sumy to 1, jeśli P jest równe K i 0 w przeciwnym razie. Powiedzmy, że nasz element należy do zbiorów AL1 do ALP i do żadnych innych. Wtedy należy on do przecięcia pewnych J zbiorów, wtedy i tylko wtedy, gdy te zbiory są wybrane spośród tych AL1 aż do ALP. Taką J-kę zbiorów można wybrać oczywiście na P po J sposobów. Więc tyle właśnie wnosi nasz element do SJ. Natomiast łączny wkład od niego do prawej strony wzoru to suma po J minus 1 do J mniej K razy J po K razy P po J.
Po zastosowaniu przestawienia trójmianowego i wyciągnięciu niezależnego od j współczynnika dwumianowego przed sumę, dostajemy naprzemienną sumę współczynników dwumianowych z ustalonym górnym indeksem p-k, która faktycznie jest jedynką, jeśli p jest równe k, a zerem w przeciwnym razie. W ramach pierwszego przykładu na zastosowanie zasady włączeń-wyłączeń po raz kolejny wyprowadzimy wzór na liczbę n nieporządków. Naszym uniwersum jest teraz zbiór wszystkich n permutacji, a ity zbiór składa się z tych permutacji, dla których i jest punktem stałym. Permutacji, których punkty stałe to i1 do ij i być może jeszcze jakieś, jest n mniej j silnia, bo mają ustaloną wartość w j punktach, a pozostałe można spermutować dowolnie. To jest dość typowa sytuacja w problemach rozwiązywanych przy pomocy zasady włączania-wyłączania. Moc przecięcia j zbiorów zależy tylko od ich liczby, a nie od tego, które konkretnie zbiory przecinamy. Wartość Sj to w takim razie n po j razy n mniej j silnia, a liczba n nieporządków, czyli permutacji bez punktów stałych, to naprzemienna suma Sj, co po uproszczeniu i wyciągnięciu n silnia przed sumę prowadzi do znanego już wcześniej wzoru. Kolejny klasyczny przykład dotyczy zliczania funkcji na. Tym razem uniwersum to zbiór wszystkich funkcji ze zbioru r-elementowego w n-elementowy, a ity zbiór składa się z tych funkcji, które omijają punkt i w przeciwdziedzinie. Tak jak poprzednio, moc przecięcia j zbiorów zależy tylko od ich liczby. Jest ona równa n-j do r, ponieważ to przecięcie to zbiór funkcji ze zbioru r elementowego w n-j elementowy. Ponieważ j zbiorów do przecięcia można wybrać na n po j sposobów, wartość Sj to n po j razy n mniej j do rt, a liczba funkcji ze zbioru r elementowego na n elementowy to naprzemienna suma takich wyrażeń, co jest zgodne ze wzorem wyprowadzonym wcześniej przy użyciu enumeratorów.
W kolejnym przykładzie spróbujemy zliczyć te elementy uniwersum, czyli zbioru liczb od 1 do 10 tysięcy, które są podzielne przez dokładnie dwie liczby ze zbioru 2, 3, 5, 7. Tym razem własność oznacza bycie podzielnym przez liczbę ze zbioru 2, 3, 5, 7. Nie trudno zauważyć, że liczb z uniwersum podzielnych przez d jest podłoga z 10 tysięcy przez d. A ogólniej, jeśli liczby d1, d2 i tak dalej nie mają wspólnych dzielników, to liczb, które dzielą się jednocześnie przez d1, d2 i tak dalej, jest podłoga z 10 tysięcy przez iloczyn d1, d2 i tak dalej. Z tej obserwacji i ze wzoru włączeń-wyłączeń na d od 2 dostajemy wyrażenie widoczne na ekranie. Ostatni, rozbudowany przykład stanowi pretekst do przedstawienia teorii tzw. wielomianów wieżowych, albo krócej wieżomianów, które zliczają permutacje z ograniczeniami, czyli rozstawienia nieatakujących się wież na pewnym podzbiorze szachownicy. Wprowadźmy nieco oznaczeń. Niech Zn będzie zbiorem liczb od 1 do n. Planszą będziemy nazywać dowolny podzbiór iloczynu kartezjańskiego Zn razy Zm, a skojarzeniem taki podzbiór M prostokąta Zn razy Zm, czyli mającego n wierszy i m kolumn, że żadne dwa elementy M nie leżą w tym samym wierszu ani w tej samej kolumnie. Skojarzenie możemy zatem traktować jako rozstawienie nieatakujących się szachowych wież na polach prostokąta. Dla danej planszy B SK od B oznacza zbiór K skojarzeń zawartych w B, czyli rozstawień K nieatakujących się wież na polach planszy, a RK od B oznacza liczbę takich skojarzeń, czyli moc tego zbioru. Wreszcie R z indeksem B od X to funkcja tworząca ciągu RK od B, czyli enumerator rozstawień wież na planszy B. Nie trudno zauważyć, że istotnie jest to wielomian, bo plansza B jest skończona, więc dla dostatecznie dużych k RK od B jest równe 0. Nazywamy go wieżomianem dla B.
Na przykład dla planszy widocznej na slajdzie wieżomian ma wyraz wolny 1, a współczynnik przy x do pierwszej jest równy liczbie pól. Tak jest dla dowolnej planszy. Pozostałe współczynniki można wyznaczyć przez siłowe rozpatrzenie wszystkich par, trójek i czwórek pól z planszy. Chociaż zaraz wypracujemy nieco efektywniejsze metody. Rozwijanie teorii wieżomianów rozpocznijmy od prostego spostrzeżenia, że zamiana miejscami dwóch wierszy albo dwóch kolumn, a nawet ogólniej dowolna ich permutacja, nie zmienia wieżomianu, ponieważ możemy łatwo zbudować bijekcję między skojarzeniami przed i po wykonaniu permutacji. Planszę B nazwiemy sumą prostą plansz B1 i B2, jeśli jest ich sumą teorią mnogościową oraz zbiory wierszy i kolumn zawierających pola obu plansz są rozłączne, czyli żadne pole z B1 nie leży w tym samym wierszu ani kolumnie, co jakiekolwiek pole z B2. Okazuje się, że w takiej sytuacji wieżomian B jest iloczynem wieżomianów B1 i B2. Dla dowodu wystarczy zauważyć, że każde K skojarzenie z B rozkłada się wzajemnie jednoznacznie na skojarzenia z B1 i z B2. Stąd wynika, że ciąg RK od B jest splotem ciągów RK od B1 i RK od B2, więc jego funkcja tworząca jest iloczynem wieżomianów dla B1 i B2. Wracając do planszy z poprzedniego przykładu i odpowiednio permutując jej wiersze i kolumny, uzyskujemy planszę widoczną na slajdzie. Teraz widać, że jest ona sumą prostą trzech mniejszych plansz. A zatem jej wieżomian to iloczyn ich wieżomianów. Jeśli alfa jest polem należącym do planszy B, to przez B alfa minus oznaczamy B z usuniętym polem alfa, a przez B alfa gwiazdka B z usuniętym całym wierszem i kolumną zawierającymi alfa. Wtedy wieżomian dla B jest sumą wieżomianu dla B alfa minus oraz pomnożonego przez zmienną wieżomianu dla B alfa gwiazdka.
Dowód wykorzystuje zasadę sumy. K skojarzenia w B dzielimy na dwie rozłączne grupy, te nie zawierające alfa, zatem są one K skojarzeniami na planszy bez alfa, i te zawierające alfa, które powstają przez dołożenie alfa do k-1 skojarzenia na planszy z usuniętym wierszem i kolumną alfa. Zilustrujmy wprowadzone własności wieżomianów nieco większym przykładem. Do planszy widocznej na slajdzie stosujemy odpowiednią permutację wierszy i kolumn, żeby uwidocznić rozkład na sumę prostą i wybieramy pole do redukcji przy pomocy właśnie udowodnionego faktu. Nasz wieżomian to iloczyn wieżomianu pełnej planszy 2 na 2 oraz wieżomianu dla pozostałej planszy 3 na 3 bez zaznaczonego pola i pomnożonego przez x wieżomianu dla tej planszy bez wiersza i kolumny, czyli dla prostokąta 2 na 1. Po wymnożeniu dostajemy kompletny wieżomian, czyli poznajemy liczby wszystkich możliwych rozstawień wież na tej planszy. Teraz, korzystając z zasady włączania-wyłączania, wyprowadzimy wzór na liczbę k skojarzeń na danej planszy w zależności od liczb skojarzeń rozmiaru co najwyżej k na dopełnieniu tej planszy. Dopełnienie planszy B zawartej w prostokącie n na m oznaczamy przez C. Naszym uniwersum jest teraz zbiór wszystkich k skojarzeń w prostokącie n na m. Natomiast ity zbiór w rodzinie, do której zastosujemy zasadę włączenia-wyłączania, składa się z tych k skojarzeń, które w itym wierszu zawierają jakieś pole z C. Zatem faktycznie RK od B to liczba tych k skojarzeń, które nie należą do żadnego ze zbiorów AI, czyli są całkowicie rozłączne z C. Wprowadźmy jeszcze jedno oznaczenie. Dla podzbioru wierszy, powiedzmy L1 do LI, niech R' z tym podzbiorem jako dolnym indeksem oznacza liczbę tych i elementowych skojarzeń zawartych całkowicie w C, w których pola leżą właśnie w wierszach z tego podzbioru, czyli L1 do LI.
Sumując takie wartości po wszystkich możliwych wyborach i wierszy, dostajemy oczywiście łączną liczbę i skojarzeń w C. Drugi powód uzasadniający wprowadzenie tego oznaczenia jest taki, że przy jego pomocy możemy wyrazić występującą we wzorze włączeń-wyłączeń moc przecięcia zbiorów z rodziny A o indeksach L1 do Li. Jest to mianowicie właśnie R' ze zbiorem L1 do Li jako dolnym indeksem pomnożone przez liczbę sposobów uzupełnienia dowolnego i skojarzenia z C na wierszach z tego zbioru do K skojarzenia w prostokącie n na m. Takie uzupełnienie polega na wyborze k-i wierszy spośród n-i dostępnych, a następnie postawienie w tych nowo wybranych wierszach wiersz z pominięciem wcześniej zajętych kolumn. Przekształćmy nieco ten wzór, żeby upodobnić go do tego z tezy twierdzenia i podstawmy do wzoru włączeń-wyłączeń. Gdzie po skorzystaniu z obserwacji, że wartości R' wysumowane po wszystkich i podzbiorach zbioru wierszy dają RI od C, dostajemy wzór z tezy. W szczególnym przypadku, kiedy plansza jest podzbiorem kwadratu n na n i chcemy zliczyć na niej skojarzenia n-elementowe, wzór przybiera znacznie prostszą postać widoczną na slajdzie. Naprzemienna suma po i od 0 do n liczb i skojarzeń w dopełnieniu planszy domnożonych przez odpowiednie silnie. Dla widocznego na slajdzie dopełnienia planszy z poprzedniego przykładu liczbę rozstawień pięciu wież dostajemy, wstawiając do powyższego wzoru wyliczone wcześniej współczynniki wieżomianu dla oryginalnej planszy. Okazuje się, że takich rozstawień jest 12. Ten wynik byłoby znacznie trudniej uzyskać bezpośrednio.